Czy przed parkowaniem można się zatrzymać? To będzie zależało od sytuacji na drodze. Jeżeli to zatrzymanie w jakiś sposób może zagrozić czyjemuś bezpieczeństwu, bo ty nagle się zatrzymujesz, albo może w jakiś sposób ruch utrudnić, bo z tyłu samochody jadą, ty nagle się zatrzymujesz, może to być potraktowane jako błąd, a nawet przerwanie egzaminu. Ale mówimy tutaj o skrajnych sytuacjach. Spoko, luz, daj spokój. Skrajne sytuacje teraz mówię. Ale możesz się zatrzymać, chociaż wolałbym, lepiej by było, gdybyśmy samochód zwolnili do takiej prędkości idącego spacerkiem pieszego, włączyli bieg pierwszy i z biegu pierwszego sobie zaparkowali bez zatrzymania się. Jeżeli samochód pomalutku jedzie z prędkością galopu spacerującego pieszego, to możemy tą jedynkę włączyć i na jedynce zaparkować. Nawet ja czasami zatrzymuję się, gdy jest ciasno przed parkowaniem i nic wielkiego się nie dzieje. Ty dopiero się uczysz jeździć, więc nie musisz parkować jak mistrz. Masz prawidłowo zaparkować, żeby komuś nie utrudniać, nie przeszkadzać, nie zagrozić. No i oczywiście, żeby to było zgodne z przepisami prawa drogowego. Pozdrawiam.